Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Okej, no i przenosimy się trochę w naszym podcaście, sami wiecie, bardzo skupiamy się tutaj na jeździe na czas, jeździe na 3 km, no najdalej zapuszczamy się chyba na jazdę godzinną i to przypominam jak zawsze, jazda godzinna na dystans, nie na czas. Każdy może pojechać godzinę, zajmie to godzinę. Ale dzisiaj zupełnie co innego, bo rozmawiamy z osobą za Polish Bike Tour, czyli za objazdem, tak jak sama nazwa wskazuje, objazdem całej, całej, całej Polski, całego naszego kraju. Także ze mną dzisiaj, tak jak może od razu powiem, że dostałem ten kontakt od naszego nadwodnego dżinglarza, czyli od Darka Urbanowicza. A ze mną dzisiaj Oskar Śleziona, czyli osoba za Polish Bike Tour, więc Oskarze, na sam początek, skąd ten pomysł? No i czym jest ten Polish Bike Tour, oprócz tego, że chcecie, aby ludzie objechali nasz cały kraj, no dosłownie objechali cały kraj dookoła.
Cześć, witam słuchaczy. Dzięki, Piotr, przede wszystkim za zaproszenie do podcastu. Cieszę się, że nasz człowiek od medii Darek Urbanowicz nas połączył. Czym jest Polish Bike Tour? Polish Bike Tour to jest przede wszystkim wyzwanie dla wszystkich rowerzystów, którzy lubią raz rowery, dwa wyzwania, trzy podróże i nieznane. Jest to pierwszy cykl w Polsce, który składa się z czterech wyścigów ultramaratonów. Jest to Bałtyk, Wschód, Góry i Zachód. Będziemy mieli do przejechania dystanse Bałtyk 600 km, Wschód około 1000, Góry 400, gdzie będziemy mieli dużo przewyższeń, i Zachód 800. Więc generalnie mamy cztery ultramaratony. Całość nam dopina pętlę wokół naszego kraju.
I teraz pytanie, bo ja, jak to już tutaj może wspomniałem na początku, rzadko, chyba moja najdłuższa wyprawa rowerowa, to tutaj nawet jakaś rozgrzewka pewnie, bo ja gdzieś tam chyba 210 kilometrów szarpnąłem się jednego dnia, by pokonać swego czasu. Teraz się ograniczam do takich krótszych dystansów, ale no to może na początek jak to wygląda? Czy będzie to zwariowane coś jak Brest, Paryż, Brest, czy Londyn, Edynburg, Londyn, czy Race Across America, czyli ten kto śpi, ten przegrywa, wskakujemy do rowu na 15-minutową drzemkę i lecimy dalej, czy jakie są tutaj ramy czasowe, jakie są, czy jest to wyzwanie, czy też jest to wyzwanie z rankingiem, bo wtedy jak mamy wyzwanie z rankingiem, to nazywamy to zazwyczaj wyścigami.
<clears throat> Już mówię, to jest wyzwanie z rankingiem. Kto pierwszy, ten lepszy. Puszczamy start, oczywiście będziemy mieli ramy czasowe. Meta nie będzie, że tak powiem, otwarta przez miesiąc, więc będziemy mieli przyjęte ramy czasowe i w mieście, które będzie metą, będziemy oczekiwali na zawodników. Zdajemy sobie sprawę z tego, że niektórzy, tak jak powiedziałeś, potrafią nie spać 2-3 dni i pedałować non-stop na zabój i wykręcić mega dobry czas, ale kosztem, że tak powiem, swojego zdrowia. My tutaj się nastawiamy zarówno na takich zawodników, ale głównie się nastawiamy na zawodników, którzy chcą spełnić swoje marzenie i swoje wyzwanie. Oni sobie stawiają sami cel, na przykład Bałtyk 600, że pokonają ten dystans w 3 dni i planują sobie rozłożenie tej trasy na 3 dni z dwoma przykładowo noclegami i, że tak powiem, życie weryfikuje, czy noga będzie podawać, jak będzie się trzymała głowa, jak psychicznie się ludzie będą czuli. My nie będziemy narzucali miejsc noclegowych. Jeżeli ktoś będzie chciał spać w pensjonatach, w agroturystykach, czy nawet w hotelach, nie ma problemu. Generalnie rajd jest z założenia bez pomocy z zewnątrz. Więc generalnie ze wszystkich rzeczy ogólnodostępnych każdy z zawodników będzie mógł skorzystać. Oczywiście, żeby wygrać i zrobić jak najlepszy czas, będzie trzeba dobrze rozkładać siły, ale to czasami okazuje się, że warto jest sobie co jakiś okres robić przerwę, przespać się i jechać dalej, niż jechać na zabój i później mieć bardzo długą przerwę, żeby dojechać, załóżmy, to ostatnie 100 kilometrów do mety. Z ciekawostek powiem, że jeżeli mówimy o rankingu, to wszystkie 4 etapy będą się również składały na ranking. Będzie generalnie jeszcze jedna klasyfikacja całości, jeżeli chodzi o cztery wyścigi, tak, że będziemy mieli najlepszy czas okrążenia Polski na rowerze.
O, aha, czyli zsumowanej tutaj od razu może zapytam, bo jak mówisz, że najlepszy czas objechania Polski, to też może warto tutaj powiedzieć parę słów o datach, no żeby ktoś tutaj nas słuchając nie pomyślał, że mówicie, etapy są na zasadzie przejedź jak najszybciej, potem tam cię powitamy, damy ci kopa i żebyś jechał dalej, czyli nie jest to tak, żeby będzie to czas rzeczywisty, no tylko suma tych czasów czterech wyścigów, które odbywają się w różnych datach, więc może parę słów o tym, na kiedy szykować tą nogę.
<laughs> Jasne, już podaję. Bałtyk 600. Zaczynamy od weekendu majowego. Start 30 kwietnia w Szczecinie. I pedałujemy do Gdańska. Meta będzie, zamknięcie mety planujemy na 3 maja. Więc generalnie start 30 kwietnia i generalnie ten dystans jest generalnie najbardziej płaski odcinek z tych wszystkich czterech rajdów, więc podejrzewam, że średnia prędkość na Bałtyku 600 będzie zdecydowanie największa z tych wszystkich rajdów. Później mamy, że tak powiem, przerwę i startujemy z imprezą Wschód 1000 3 lipca. Pierwszy weekend lipca i jedziemy z Gdańska do Sanoka wzdłuż wschodniej granicy. Piękna, piękna trasa, bardzo zróżnicowany teren, krajobrazowo naprawdę rewelacja, bardzo najczęściej, powiem szczerze, jest uczęszczana trasa Bałtyk 600 i tamte tereny ludzie lubią zwiedzać, jeździć na rowerach, ale Wschód 1000 naprawdę to jest bardzo fajna propozycja, również krajoznawcza, tak? Który ma taką bardzo fajną dodaną wartość. Później generalnie tutaj zamknięcie mety na 11 lipca, mniej więcej tak to widzimy. Później będziemy mieli miesiąc przerwy i w sierpniu startujemy z Góry 400. Góry 400 prowadzą z Sanoka do Żywca. Start 7 sierpnia, meta w Żywcu 15 sierpnia. Teoretycznie najkrótszy dystans, teoretycznie tylko 400 kilometrów, tylko że tutaj głównym, że tak powiem, czynnikiem dającym dość duży wycisk będą przewyższenia, tak? Tu jednak będziemy mieli góra-dół, góra-dół, więc bardzo fajny, ciekawy odcinek. Również będą etapy, że tak powiem, typowo górskie z szutrami, takie mocno pod MTB de facto, ale również na spokojnie do przejechania na gravelach. Więc bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo fajny rajd. Czwartym rajdem jest Zachód 800.
Też robimy sobie miesiąc przerwy po górach. Start 11 września z Żywca i dopinamy pętlę, jedziemy do Szczecina wzdłuż zachodniej granicy. Pierwszy etap, pierwszy odcinek będzie dość górzysty, później będziemy mieli, że tak powiem, wypłaszczenia i pojedziemy wzdłuż rzeki do Szczecina. Tutaj mamy 800 kilometrów do pokonania, ale tutaj również będą przewyższenia, więc bardzo fajny rajd dopinający nam całą tą pętlę. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o terminy rajdów.
I teraz jeszcze może powiesz, bo tak wspomniałeś o tym dystansie 400 km, a masz mniej więcej pojęcie, jakie tutaj, o jakich przewyższeniach mówimy, bo tak jak powiedziałeś, no podjazdy zawsze tutaj my lubimy na podcaście w cyferki, numerki, to jakbyś nam powiedział mniej więcej, ile kilometrów będzie trzeba się wznieść na tych 400 kilometrach, czy masz takie już dane?
Tutaj planujemy między 7 a 8 tysięcy metrów przewyższeń, mniej więcej. Trasa jeszcze góry 400 nie jest dokładnie wyznaczona. Wstępne trasy mamy, że tak powiem, przejechane, ale tutaj non-stop ją modyfikujemy jeszcze. U nas też będzie taka różnica w stosunku do ultramaratonów, które już są w Polsce. Trasa będzie, że tak powiem, udostępniana dni przed startem, tak, żeby mogli ją wgrać u siebie na urządzenia i wystartować. Inne organizacje, które organizują ultrasy, robią na tej zasadzie, że po prostu od razu wyznaczają trasę i część zawodników, że tak powiem, z większymi budżetami albo z danego terenu już trenują sobie na danych etapach i przejeżdżają dane dystanse. My chcemy bardziej wyrównać tutaj szanse i każdemu damy tyle samo czasu na przygotowanie się. Więc trasa do końca będzie, że tak powiem, niespodzianką.
Okej, rozumiem, czyli nie wchodzić tutaj na waszą facebookową stronę i tego loga z tymi trasami nie przybliżać w nieskończoność i nie starać się tutaj, mówisz, nanieść odpowiedniej.
<laughs> Nie, nie, mapka nasza jest tylko, że tak powiem, poglądowa.
<laughs>
W formacie GPX zawodnicy dostaną parę dni przed startem, zawodnicy zapisani dostaną parę dni przed startem mapę trasy.
I teraz pytanie takie, Co do trasy, jak tutaj przewidujecie śledzenie tych zawodników? No bo tak jak powiedziałeś, jeżeli jest to wyzwanie z rankingiem, to znaczy, że ktoś będzie chciał wygrać, a ktoś nie będzie chciał przegrać, więc teraz czy jakoś będzie to śledzone GPS-owo, czy tak w takim stylu tradycyjnym jakieś tam podbicia kart po drodze, jak tutaj przewidujecie sprawdzenie, czy rzeczywiście ludzie trzymają się tych wyznaczonych tras, bo ja tutaj już widzę, że ten wschód 1000 to ładnie można by było przez Warszawę ściąć.
<laughs> Oczywiście. Generalnie format polega na tym, że my dostarczamy trasę w formacie GPX, każdy wgrywa na swoje urządzenie nawigacyjne. Każdy z <clears throat> zawodników, to jeszcze testujemy, albo najprawdopodobniej to będą trackery, urządzenia, gdzie każdy zawodnik będzie otrzymywał, ale pracujemy nad rozwiązaniem jeszcze aplikacji mobilnej pod telefony komórkowe i każdy będzie miał, że tak powiem, tak czy siak urządzenie, które będzie nam dawało sygnał GPS, więc będziemy mieli stały podgląd na zawodników. Prawda jest taka, że bardzo dużo osób swoim zawodnikom kibicuje. Każdy ma jakąś tam osobę, której kibicuje i cały motyw kibicowania, że tak powiem, po starcie przenosi nam się na wyświetlacze komputerów czy telefonów i co się zaczyna robić tak zwany wyścig kropeczek. W tym momencie będziemy też widzieli ranking, to jest aktualnie pierwszy, kto robi przerwę, jaką ma średnią prędkość, więc generalnie przenosimy się, że tak powiem, troszeczkę online ze strefy na strefę kibica i w ten sposób to będzie u nas wyglądało.
Aha, no to czyli tutaj wszystko jest pod kontrolą i teraz pytanie moje.
Tak, jest pod kontrolą, jeszcze może tylko uzupełnię. My bardzo dużo będziemy uwagi przykładać i bardzo dużo uwagi przykładamy na bezpieczeństwo zawodników. Ponieważ umówmy się, część zawodników to będą zawodnicy, osoby, którzy bardzo dużo jeżdżą na rowerze, znają swoje możliwości, podejmują duże takie wyzwania kilometrowe, ale dla dużej ilości osób to pewnie będzie pierwszy rajd taki, pierwsze takie wyzwanie i generalnie musimy dbać o wszystkich naszych zawodników. Dlatego też zdecydowaliśmy się na ten format śledzenia, żeby widzieć, gdzie jest jaka kropeczka. Jak nam się kropeczka zatrzyma, będziemy reagowali, więc tutaj chcemy położyć naprawdę duży nacisk na bezpieczeństwo takie bieżące podczas rajdu, tak?
No tak, bo wygląda to na takie, można powiedzieć, rajd. Wiem, że pewnie, znaczy znając życie, nie da się wszystkich tutaj, o wszystkich oczekiwań zaspokoić, więc obstawiam, że na pewno będzie gwardia tych prawdziwych ultrasów, będzie tutaj na was atakowała, bo chcecie zrobić ultra z ludzką twarzą, czyli z jakimś takim zapleczem, bo wiem, że ta strona kolarstwa, czyli tego kolarstwa ultra, to najlepiej jest nie jeść miodu, tylko żuć pszczoły i jeść kostki lodu i sikać wrzątkiem mniej więcej.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc to taki widzę, że impreza kroi się na taki ultra z ludzką twarzą. I tutaj moje pytanie jest następujące, bo wiem, jako że może ta wiedza jest trochę ograniczona, ale aby wystartować w zawodach typu Londyn, Edynburg, Londyn, czy Brest, Paryż, Brest, Paryż, Brest, Paryż, Brest, Paryż, Brest, trzeba zaliczyć pewne tam tak zwane brewety, czyli tam zalicza się wyścig 200 km, 400 km, 600 km, 1000 km, czy będzie te wasze etapy też będzie można tak jakby użyć do kwalifikacji do tych imprez, jeżeli ktoś chce przejść z tego ultra z ludzką twarzą do ultra, ultra z twarzą w błocie i we łzach?
Już mówię, generalnie na nasze imprezy nie będziemy robili żadnych imprez eliminacyjnych, ale jeżeli chodzi o ultrasy organizowane w Europie czy na świecie, zobaczymy po pierwszej edycji, jak to będzie wyglądało i jesteśmy otwarci na wszelką współpracę, więc jeżeli organizator innego ultrasa potraktuje naszą imprezę jako imprezę kwalifikacyjną, jesteśmy jak najbardziej za.
Okej, i teraz pytanie, tak, czy macie jakoś, planujecie przedstawić tak jakby zalecenia, czy może rady co do doboru sprzętu, bo tak jak powiedziałeś, góry da się przejechać gravelem, ale za to Bałtyk ma być szybki, czyli też widziałem tam na tych nagrywkach, na takim, na wideo promocyjnym, że jest tam ktoś jedzie na rowerze z lemondkami, ktoś jedzie na gravelu. Czy jest tak, że planujecie to ustawić pod jeden rower, czy tak naprawdę będą jakieś etapy, które będą bardziej szosowe, bardziej gravelowe, a nawet może MTB?
Wszystkie etapy generalnie przy opisie trasy dokładniejszej, z biegiem, że tak powiem, czasu, jak będzie dokładnie trasa wyznaczona, będziemy podawali mniej więcej, ile jest asfaltu, ile jest szutru, ile jakiej powierzchni, mniej więcej procentowo. Oczywiście każdy będzie mógł dobrać optymalny rower. Z założenia zakładamy tak, że jak ktoś ma MTB praktycznie, to będzie w stanie przejechać MTB na wszystkich, że tak powiem, rajdach, wszystkich odcinkach. Raczej to nie są wyścigi pod typową szosę, chociaż jeżeli ktoś bardzo jest dobry technicznie na szosie i, że tak powiem, nie przeszkadza mu zupełnie silna, że tak powiem, dupa, to może góry 400 po kamieniach również pokonać. Może wtedy dość często zmieniać koło, no ale wszystko zależy, że tak powiem, decyzja należy do niej, czym jedzie.
No to dobrze, to tutaj my od razu możemy polecić jako podcast, bierzcie, bo jesteśmy podcastem na kolarski ból dupy, więc bierzcie szosy, jedźcie tam po górach i słuchajcie, na uszach słuchajcie naszego podcastu i to akurat będziecie nam robić zasięgi.
Słuchaj, jeszcze mam takie, tak patrzę na tą mapkę i cały czas to dla niektórych ludzi to w ogóle przejechanie tego w sezonie takich kilometrów to <laughs> już jest osiągnięcie. Tutaj patrzę na moją listę, zapytałem cię o rowery, zapytałem cię o te checkpointy i daty. Teraz pewnie to tak jak mówisz, będziecie wypuszczać te informacje coraz co chwilę, że tak powiem, żeby cały czas podtrzymywać zainteresowanie.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że możemy jeszcze bliżej tych dat gdzieś spotkać się, trochę porozmawiać o sprzęcie, bo sam rower sam nie będzie jechał, a tak jak mówisz, no takie wyjazdy 600, 800 kilometrów, czy też 1000, no to już przydałoby się też pomyśleć nad właśnie różnym ubiorem, nad nie tylko łatkami, pompkami i tak dalej, więc myślę,
Tak, już my generalnie opublikujemy taki też materiał, co zalecamy, jak zalecamy się przygotowywać do ultramaratonów. Nie chcemy zawodników zostawiać, że tak powiem, samych. Dlatego, tak jak widzisz, wszystko powoli, że tak powiem, wprowadzamy. Mamy jeszcze chwilę czasu, że tak powiem, do startu pierwszego wyścigu, do wyścigu Bałtyk 600. Nie będziemy zawodników zostawiali samych, więc będziemy radzić, jak mniej więcej przygotowywać się do ultramaratonu fizycznie, jak mniej więcej przygotowywać się psychicznie, jak się nastawiać. Będziemy też wprowadzili, że tak powiem, w dzień startu będą szkolenia z bezpieczeństwa, czyli jak udzielić pierwszej pomocy, odpukać, jakby komukolwiek miało się co stać, to prawda jest taka, że inni zawodnicy są najbliżej, więc tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo jeszcze, to my będziemy mieli tak zwany equipment podstawowy, który każdy będzie musiał ze sobą zabrać, bez którego, że tak powiem, nie puszczamy zawodnika na start.
to chyba takie, to jest z przeszłości, bo też Darek wspominał, że chyba masz tutaj jakąś przeszłość żeglarską, tam chyba też jest tak, że sprawdza się wyposażenie na zawodach łodzi, tak, zanim się tam wypłynie, to.
Tak, dokładnie. Tak sprawdza się wyposażenie łodzi na zawodach, tak samo jest na ultramaratonach biegowych. Jeżeli na przykład na ultramaratonie biegowym nie masz kurtki z odpowiednią, że tak powiem, membraną, nie masz czołówki, nie masz tego, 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 to sorry, ale nie startujesz. Bo dość ryzykowne byłoby przykładowo wystartowanie na składaku w shortach i w japonkach, tak? I jadę Bałtyk 600. No okej, no ale my generalnie odpowiadamy za to, odpowiadamy za naszych zawodników i chcemy, żeby realnie każdy był w stanie ukończyć ten rajd, bo wtedy raz, że zawodnik będzie miał satysfakcję i my będziemy mieli satysfakcję z tego, że tyle osób ukończy nasz rajd.
No tak, tutaj się zgadzam. Zabawa, zabawa zabawą, ale fajnie byłoby tą Polskę, tak jak mówisz, przejechać i sobie nie zrobić krzywdy. Słuchaj, no myślę, że na początek dużo informacji, bo tak zaspokoimy trochę tych informacji. Widziałem na stronie, ludzie już się dopytywali, że wszystko ładnie wygląda, ale nic tutaj to nie niesie za sobą te piękne, piękne zdjęcia i piękne grafiki, no ale widać, że pracujecie tam, już wszystko jest pod kontrolą, wszystko jest dopinane sukcesywnie.
Powiem szczerze, że nas bardzo cieszy bardzo duże zainteresowanie i to nas motywuje jeszcze bardziej do pracy. Wszystkie, że tak powiem, lajki, wszystkie komentarze, nawet te <clears throat> z reguły, które kończą się takim, można powiedzieć, internetowym, delikatnym hejtem, kończą się słowem trzymamy kciuki, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Więc dajcie nam szansę, wszystko w swoim czasie, a zobaczycie naprawdę fajne realizacje i super imprezy.
Ja myślę, że wiesz, że te lajki z tych parę tysięcy lajków na waszej stronie to co najmniej 90% to są lajki warszawiaków, że w końcu im nie będzie się przez miasto przetaczała jakaś impreza, bo to zawsze jest też <laughs> duże narzekania, to maraton, a to tam, a to tamto, więc teraz widzicie, Warszawa, jedzie rower z daleka i konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy, no bo jeżeli zajedziecie do Warszawy, to znaczy, że się zgubiliście, że nie umiecie obsługiwać plików GPX czy tam GXP, no Garmina nie potraficie swojego obsługiwać, więc trzymajcie się jak najdalej od Warszawy i powinniście sobie dać radę.
<laughs>
My jeszcze z Oskarem pewnie będziemy rozmawiać na bieżąco, jak będziemy się zbliżać do tej imprezy. No i życzymy też, trzymamy kciuki, nie hejtujemy, może trochę będziemy hejtować, bo w końcu to tak po polsku, żeby było, żeby <laughs> jednak my jesteśmy z tej strony czasówek i tam jazdy godzinnej, więc musimy trochę hejtować tych ultrasów, więc z lekkim hejtem.
Dokładnie.
Dzięki <laughs> wielkie i mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy i porozmawiamy o tych przed samymi etapami, ale też po etapach, no bo to wiadomo, wtedy będzie już wygrani, przegrani, jakieś ciekawe na pewno historie. Także kwiecień, zaczynamy koniec kwietnia, kończymy teraz muszę sprawdzić, czy pamiętam, we wrześniu, tak, więc jeszcze jest czas, żeby przygotować nogę, no i jeszcze jest czas, żeby posłuchać naszego podcastu i śledzić stronę Polish Bike Tour, bo tak jak słyszycie, będzie co chwilę coraz więcej informacji.
Wrzesień.
Dzięki wielkie.
Fajnie, dzięki Piotr za rozmowę. My wszystkich zapraszamy do uczestnictwa. Więcej informacji wkrótce.
Okej, alright. To do usłyszenia, ultrasowe świry. No, a w sobotę czy w niedzielę zobaczymy, jak z Pawłem się spotkamy. Będzie nasz kolejny standardowy odcinek, więc taki tutaj macie Polish Bike Tourowy odcinek bonusowy. Hejka, hej.
Hej.
Pod Nominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam. No, a ten ostatni mógłbym się połasić, bo będę w formie. No, będę w formie, a potem i mówimy, weźcie tam, pytajcie nas o rowery, bo rozmawialiśmy o jeździe godzinnej na torze.
To zapraszam.
I pierwszy...
Tak, słyszałem o tym twoim wyczynie.
<laughs> Tak, no i wiesz, ale i dzwoni gość, pierwsze pytanie. No co myślicie, że tam był karny w tym meczu Jagiellonii z Legią, nie? <laughs>
<laughs> Zatrzymają na chwilkę, na godzinkę i jadą dalej, no ale to już skrajnie.
No tak, to tam jest, to wiesz, to jakieś tam opcje, tak jak mają te potem opowieści z tego z Rama, czy skądś tam, że na przykład jechał gość, już mu szyja poszła, głowa mu opadała, to sobie obwinął głowę taśmą, czoło tym silver tape'em i potem tak jakby taki ogon sobie taki, wiesz, jakby to warkocz zrobił i potem na to usiadł. I po prostu siedział i trzymał sobie głowę, że mu nie opadała i mu tak dyndała na tej taśmie, <laughs> więc to ja wiem, że to jest jakaś taka jakby inna historia. No a dla mnie tam problemem nie jest, tak?
Ale
To, no to tak, to już tam będę, szybko będę jechał, żeby, bo ja się zawsze Niemców boję, to jestem ze wschodu akurat, więc ja tam <laughs> jak przez Niemcy też jak najszybciej się zawsze staram przejechać.
no to super, to się cieszę. <laughs> No, dokładnie.